Dzień dobry. dwudziestego czerwca wybrałem się z kolegą Łukaszem nad Wisłę w okolicy Przegaliny, Błotnika, czyli do ujścia Wisły mamy niezły kawałek, parę kilometrów. A celem dzisiejszej wyprawy jest to, żeby nagrać może jakiegoś potrzeszcza, którego mi jeszcze brakuje do szczęścia, może jakąś pliszkę żółtą. Już ewidentnie to jest czas, kiedy ptaków śpiewa wyraźnie mniej, bo jak idziemy tutaj do tego miejsca, to jest sporo miejsc, gdzie zazwyczaj ptaki śpiewają, ale teraz już jest cisza. Niemniej potrzeszcza gdzieś nad Wisłą, gdzieś tam dalej e, słyszałem, e, więc jest nadzieja, że się uda. Słychać też pliszki żółte. Zobaczcie, jaki ładny wschód słońca. Godzina jest czwarta dwadzieścia pięć. E, no i fajnie, będziemy próbować. Testuję też nowy mikrofon, taki, który uwolnił mnie już od wszelkich kabli, nawet na kamerze, e, więc fajnie, zobaczymy, jak się sprawdzi. Trochę wieje wiatr dzisiaj, niestety, ale chyba nie jest źle. Chyba nie jest źle i, i tego się trzymajmy. Zatem idziemy, idziemy nad Wisłę. Idąc tutaj e, od miejsca, gdzie zostawiliśmy auto, już udało się nagrać trzcinniczka i udało się nagrać trznadla, czyli takie raczej pospolite ptaki, ale fajne nagrania, bo blisko i fajnie właśnie jest to, że teraz śpiewa mniej ptaków, więc y, można je bez ptasiego jakiegoś gęstego tła ponagrywać i, i mieć takie nagrania czyste. No i jeszcze cierniówkę nagrałem tutaj, która jest bliziutko. Cierniówki dzisiaj dają intensywnie, natomiast wiele ptaków już śpiewa wyraźnie, wyraźnie mniej. Zobaczymy. Kolega się musiał cofnąć po telefon do samochodu, a ja tu sobie jeszcze pochodzę na razie, jeszcze nie nad Wisłą, tylko tutaj u góry, wśród łąk, może jakieś skowronki uda się nagrać, bo głosu skowronka, najliczniejszego ptaka w Polsce, też jeszcze porządnie nowym mikrofonem nie nagrałem. Zobaczymy, może się uda.
Jak na czerwiec to jest dosyć chłodno. Jest jakieś czternaście piętnaście stopni, ale dzisiaj ma być piękny dzień, nawet do dwudziestu dwóch stopni. Wczoraj było chłodno, wietrznie i padało, dzisiaj już nie ma padać i jest bardzo, bardzo fajnie i optymistycznie. Słychać też bażanty tu i ówdzie bażanta też by się przydało fajnie nagrać, ale to nie jest takie proste. Trzeba byłoby gościa najpierw namierzyć, gdzie sobie łazi. No tu się odzywają, ale wszystkie, wszystkie są dosyć, dosyć daleko. Tutaj jakieś sianokosy były w tym miejscu. Szkoda, to jest fajne miejsce, gdzie, gdzie kiedyś zbierałem sobie rumianek i liczyłem na to, że dzisiaj jakiegoś rumianku mm, pospolitego zbiorę do domu, ale chyba się nie uda. Zresztą jest już późno. No ale cóż, nie wszystko się w danym sezonie udaje. O, świergotek łąkowy śpiewa. Spróbujemy świergotka, może się uda. Kto wie? Świergotka się nie udało, ale udało się nagrać pokląskwę, co też bardzo cieszy, bo pokląskwy wcześniej nie miałem nagranej. I bardzo fajnie, więc posłuchajcie sobie pokląskwy i zobaczcie, bo udało się ją i nagrać, i e, sfilmować, jakieś zdjęcia zrobić Coolpixem, bo dzisiaj tylko Coolpixa mam ze sobą. I super, bo pokląskwa to jest taki ptak, który śpiewa zawsze w łąkach i często trudno ją namierzyć, skąd ona śpiewa, bo ona ciągle tą głowę odwraca, śpiewa w różnych kierunkach i czasami jak się jej nie uda wypatrzeć na jakimś badylu siedzącej wysoko, to trudno jest zlokalizować jej miejsce, a ta akurat w tym porannym słońcu ładnie się, ładnie się pokazała i najpierw ją wypatrzyłem, a potem udało się ją ponagrywać i pofilmować. Więc bardzo fajnie.
Zapomniałem jeszcze dodać, że ta pokląskwa wplata śpiewy innych ptaków i akurat ten osobnik chętnie wplata śpiew dziwoni, fragment śpiewu kopciuszka i śpiew kulika wielkiego, znaczy głos kontaktowy kulika wielkiego, więc gdzieś musiała go usłyszeć. Dobra, i udało się nagrać jeszcze skowronka. Jednego nagrać i jednego z daleka sfilmować, z tym, że nagrywałem ptaka, który odzywał się w locie, bo właśnie tak odzywają się skowronki, że one wzlatują niekiedy nawet na ponad sto metrów do góry. Ten na szczęście, którego nagrywałem, nie był tak wysoko i udało się go fajnie nagrać i śledzić. A drugiego wypatrzyliśmy, siedział sobie na balocie siana i też sobie śpiewał, ale nie dał się podejść bliżej, więc ujęcia z daleko, z daleka rozedrgane, no ale, ale jest skowronek polny, najliczniejszy ptak w Polsce, którego populacja bodajże zaczyna niestety spadać. Zresztą na zachodzie dosyć mocno Europy leci skowronek w dół, tak samo jak pliszka żółta, czyli takie ptaki typowo polne. I cóż, to jest efekt intensyfikacji i chemizacji rolnictwa. Ewidentnie, ewidentnie tym ptakom zaczyna brakować pokarmu w okresie lęgowym, czyli nie mają czym karmić pliską, po prostu znikają owady z nad pól, no bo taką drogę obraliśmy, że chcemy wytruć wszystko, żeby mieć jak największe plony zawsze, za wszelką cenę. I tą ceną też jest właśnie to, że powoli, powoli skowronek i pliszka żółta zaczynają spadać. Bardzo liczne ptaki, no niestety. O, jerzyki sobie latają. Dobra, słuchajcie, o, dopiero się uciszył. E, spotkaliśmy świerszczaka, którego się udało zrobić jakieś pojedyncze zdjęcia i chwilę nagrać. Nie było łatwe, bo Coolpix tutaj, jeśli chodzi o autofokus, to szaleje w tych trawach, ale udało się nagrać świerszczaka. Nagranie dwie minuty, filmowanie też pewnie z dwie minuty i ten ptak ani razu się nie zamknął na chwilę. Non-stop otwarta paszcza i wydawanie tego wspaniałego swojego dźwięku, więc posłuchajcie świerszczaka nie tylko z nad Biebrza, ale też z nad Wisły blisko Gdańska.
E, świerszczak. Jeszcze odzywała się wcześniej strumieniówka takim głosem, którego e, nie miałem do tej pory. Nagrałem, ale liczę na to, że nagram ją jeszcze raz, a jak nie, to później wam gdzieś puszczę ją. To, co się udało zdobyć. A teraz idziemy do takich stawków, które tutaj są, starorzeczy, a wy sobie słuchajcie i zobaczcie sobie tego świerszczaka. No i dotarliśmy sobie bezpośrednio nad Wisłę, a nad Wisłą niespodzianka, bo spory przelot mew małych i to leciało ich tutaj, nie wiem, kilka setek, ze trzysta mogło lecieć, może więcej, trudno, trudno wyczuć. Leciały sobie bliziutko i odzywały się i udało się nagrać głos mewy małej, coś czego się bym zupełnie nie spodziewał, więc mamy niespodziankę i bonus mewy małe. Udało się jakiś mały filmik tego przelotu zrobić, jakieś pojedyncze, słabe zdjęcia ptaków w locie, bo kulpiksy się do tego nie nadają. Ale coś jest i posłuchajcie sobie głosu mew, mew małych. O, dzięciołek zabębnił, słyszałeś? Gdzieś tutaj jest dzięciołek i bębni jeszcze. Głos, głosu dzięciołka też nie ma. Ostatnio w, w centrum Gdańska widziałem dzięciołka, dwa dzięciołki, dorosłego i młodego, gdzieś się wykluły. O, kormorany sobie siedzą. Posłuchajcie sobie e, mewy małej i zobaczcie, jak to wyglądało. No bardzo fajne. To jest ptak, który u nas w ogóle nie jest lęgowy. Już się zaczynają przeloty. I zaskoczył nas y, dzięciołek. E, nawet bębnił co jakiś czas. Niestety nie udało się tego nagrać, ale udało się zrobić jakiś tam prosty filmik i kilka fotek Dzięciołka, no cóż, dzięciołek, jeśli chodzi o bębnienie, to nie jest taka prosta sprawa go nagrać. Eee, I pora roku też już jest absolutnie nie ta, żeby nagrywać bębnienie dzięciołka, więc muszę zapamiętać, że w tym miejscu jest i się tu pojawi gdzieś po prostu przyszłą wiosną, gdzieś marzec, kwiecień, wtedy to jest czas właśnie, gdzie dzięcioły są najbardziej aktywne i wtedy można spróbować takich rzeczy, żeby nagrać dzień, bębnienie dzięciołka. Wystarczy mu naprawdę mały, suchy patyk, to jest najmniejszy z naszych dzięciołów. Więc zobaczcie sobie, jak on wygląda. O, lecą mewy, muszę nagrać mewy małe. No i nagrałem właśnie całe stado mew małych nad nami. Całe stado mew małych nad nami przeleciało. One przed chwilą latały nad tym stawem, nad którym byliśmy, bo oczywiście najlepsze są ptaki tam, gdzie się przed chwilą było i tam, gdzie nas nie ma. Ale mam znowu fajne nagranie mew małych. To są rodzinki ptaków e, młodych i starych. Już ewidentnie sobie latają. Więc wszystko, wszystko gra. Wszystko gra, fajnie, naprawdę super. Ale ich tutaj lata, jak się jeszcze drą. No fajnie, fajnie. Tego się nie spodziewałem. A my dalej idziemy łąkami. Dziwonie gdzieś tutaj widać. Czekaj, coś siedzi fajnego na krzaku. Rokie-, rakieta, nie? Rokitniczka inaczej. I dziwonia też tu blisko śpiewa. Nie wiem, czy się uda ją nagrać. Trochę tutaj znowu zaczęło wiać. Widzimy tą dziwonię. Jest dorosły samiec, stary, czerwony. Odległość czterdzieści metrów, ale może spróbujemy. I rokitniczka też tu śpiewa z badyla wysoko, a rokitniczki to już mamy, dziwonie jeszcze warto ponagrywać. Zobaczymy, może się uda. No, no to postanowiliśmy się jednak wrócić nad stawek, bo to, co tam się dzieje z tymi mewami małymi, to bardzo fajnie wygląda. Eee, więc tam wrócimy i pójdziemy potem inną drogą, bo jeszcze mamy cały czas do poszukania potrzeszcza i potrzeszcza i pliszkę żółtą. Może się uda, może się nie uda. Rano pod jedne i drugie się odzywały, teraz tutaj, tu gdzie jesteśmy, ich nie ma. No ale tu też jest fajnie z tego, co jest. Dziwonia się nagrała tylko dwie sekwencje, króciutko, więc słabo, no ale jest. Ale śpiewają dziwonie cały czas, więc jeszcze pewnie będziemy próby podejmować. Tu co teraz siadło? Zobacz. Dzięcioł duży. Czy średni? Du- Dzięcioł duży. Dzięcioł duży. To nie jest typowe miejsce dzięcioła dużego, ale sprawdźmy, czy nie białoszyi, co? Prawdopodobieństwo białoszyjego jest bardzo, bardzo małe tutaj na Pomorzu, ale idziemy zobaczyć te mewy żerujące nad rozlewiskiem. Czy rozlewiskiem. To jest takie starorzecze, taki stawek mocno porośnięty osoką aloesowatą. I te mewy tam twardo żerują przy tym całym dużym stadem. Ja powiedziałem, że to rodzinki, możliwe, że to są ptaki e, raczej takie drugoroczne i dorosłe, które pewnie straciły lęgi i już rozpoczęły migrację, bo takich młodziaków zupełnych to tak nie widziałem. Na tyle o ile. Ale bardzo fajnie, bo intensywnie się odzywają. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Fajna sprawa. To jest najmniejsza mewa na świecie. Nie ma mniejszej mewy niż mewa mała. I ten ptaszek się u nas nie rozmnaża. Nie pamiętam, czy były jakieś lęgi kiedyś, czy nie. Ale u nas do lęgów nie przystępuje. O, kolejna łozówka. Łozówek tu jest dużo. O, czapla sobie leci nisko. No teraz spróbujemy się tam wbić. Tam jest takie miejsce, gdzie można przykucnąć, żeby nas nie było widać. I tam się spróbujemy przyczaić. Dobra, teraz muszę się zamknąć już. No i tak to, tak to jest. Wróciliśmy nad stawek. Eee, są trzy śmieszki. Żadnej mewy małej nie ma. Siedzą sobie trzy śmieszki. To są ptaki najpewniej postratowe, bo są dorosłe e, śmieszki. Gdyby miały młode, to raczej by się trzymały jeszcze z młodymi o tej porze, bo byliśmy niedawno, parę dni temu, e, w miejscu, gdzie jest kolonia lęgowa śmieszek w Gdańsku. No i tam młode już, już są lotne śmieszki, ale jeszcze trzymają się razem. Natomiast tutaj mamy ptaki dorosłe, same, ani jednego młodego, czyli to są ptaki, które najpewniej jakieś były postratowe i sobie tutaj siedzą. E, czaple też się przez chwilę fajnie ganiały. Rozsiadły się tutaj, każda ma swoje miejsce i jak któraś przeleci na rewir na następnej, to, to zaraz jest wielkie przeganiando. E, I fajnie, i też nagrałem sobie tutaj głos alarmowy dymówki, jaskółki dymówki. Głos uniwersalny, ptaki reagują, nawet śmieszki zareagowały spłoszeniem się na chwilę, jak tylko dymówka tu wpadła i zaczęła się drzeć alarmowo. Nie wiadomo z jakiego powodu, po prostu tak sobie latała i sobie się darła, natomiast, natomiast śmieszki, jak to usłyszały za pierwszym razem, to zareagowały podniesieniem się, startem właśnie, zaniepokojeniem. Potem się zorientowały, że ta jaskółka chyba tak sobie... Co, co? Bąka słyszy? No co ty mówisz?
Żartujesz, widzisz bąka? No i Łukasz wypatrzył bąka w trzcinach, co jest y, nie lada wyczynem wypatrzeć bąka w naturalnym środowisku w środku lata. Nie jest to takie proste, nie będąc gdzieś w światowni. No siedzi sobie, udaje, że go nie ma. No i super. Nie jest może jakoś świetnie widoczny, ale jest. No i szapoba za, za namierzenie, namierzenie go, bo ja bym go w ogóle nie zobaczył tam. Naprawdę szacun. E, chyba czas lornetkę wyciągnąć, bo to tylko, że jak ja wyciągnę lornetkę, to co, ona będzie mi się plątać ze wszystkim. Od tego jest człowiek z lornetką, nie? Żeby wypatrywał ciekawe rzeczy. No to mamy bąka, no nie ma, nie ma, nie ma mew małych, ale też jest fajnie, bo jest bąk. No to się nie spodziewałem. Nie mam nagrania głosu bąka, ale to no już może być, już jest za późno trochę, żeby go nagrać. Chyba że w nocy głos kontaktowy, to tak. Natomiast, natomiast buczenie bąka będzie ciężko nagrać. Będzie trzeba się gdzieś wybrać pewnie w przyszłym roku. Muszę sobie stworzyć taką listę ptaków, których jeszcze nie mam i po prostu już za nimi jeździć. Tutaj bąki jak najbardziej są w tych trzcinach i tutaj, i na Martwej Wiśle. Na Martwej Wiśle dużo jest bączków, zresztą podejrzewam, że tutaj w tych trzcinach bączek też jest i pewnie też jest lęgowy, tylko weź go wypatrz, weź go usłysz. Dobra, a teraz poproszę wszystkich wędkarzy oglądających Ptasią Strefę, żeby przewinęli o kilka minut ten film. Chyba że są wędkarzami o mocnych nerwach, bo właśnie na naszych oczach czapla upolowała sporego szczupaka, takiego z kilogram, z kilogram i z pewnym kłopotem, ale jednak połknęła go. Okej. Tu jest woda, gdzie chyba raczej nawet łowić nie można, albo byłoby ciężko. Nie ma co zazdrościć. W każdym razie, w każdym razie myślę, że teraz to przez jakiś czas nie będzie musiała jeść po takim posiłku. Na pewno już dzisiaj nie, a kto wie, może nawet i jutro, bo to duży posiłek dla takiego ptaka. Eee, to się zdarza, nie często, ale się zdarza, że czapla potrafi taką rybę e, złapać. W tym zbiorniku tutaj myślę, że tych szczupaków jest cała masa, bo nawet jak tutaj przyszliśmy rano, to chlupało się tutaj całkiem sporo ryb. Zresztą jak jest wysoka woda z Wisły, to w Wiśle, to, to tutaj się to z Wisłą łączy i wtedy ta ryba też nachodzi. W każdym razie to nie jest tak, że ona wyżre wszystkie, ale jest w stanie złapać także dużego. Głównie łapie małe ryby, no ale tej się poszczęściło. Szczupak nie był dość ostrożny i, i, go, i go sobie łyknęła. Rzadki widok i znowu wystarczyło przyjść i cierpliwie poczekać, pooglądać, nie spieszyć się. W ogóle myślę, że cały odcinek można byłoby nagrać tutaj ptasiej strefy nad tym jednym oczkiem. To oczko ma, nie wiem, no hektara nie ma. Hektara nie ma, może pół.
I, i tyle rzeczy ciekawych się dzieje. Był bąk, czapla ze szczupakiem, mewy małe, śmieszki, krzyżówka z młodymi, potrzosy tutaj ganiają gdzieś i śpiewają. No rewelacja. Więc drodzy wędkarze, już możecie oglądać. Już, już wam tego nie pokazuję więcej. Dobra, a my idziemy dalej. Próbujemy odejść od tego oczka wodnego. Nie jest to łatwe, bo najpierw potrzos blisko i dał się i nagrać głos, i dał się sfilmować i sfotografować, a potem nie dały się sfotografować, ale dały się nagrać swój głos. Przyleciały trzy rybitwy rzeczne, no i nosiły rybę i to były jakieś takie zaloty, więc głośny, głośny śpiew rybitwy, taki właśnie w zamiarach godowych. Udało się to nagrać, więc zdjęcie wam wrzucam jakieś z poprzednich wypadów rybitwy rzecznej, a głos macie z teraz. Próbujemy się teraz przemieścić w miejsce, gdzie słyszeliśmy rano strumieniówkę takim fajnym głosem, który chciałbym nagrać. No jakiś potrzeszcz, może pliszka żółta. Późno się robi już na te ptaki, ale już nie chodzi o tylko porę dnia, ale w ogóle o pory roku, bo jednak mamy czerwiec, ale kto nie próbuje, ten nie ma. No dobra, tu w krzakach nad Wisłą jeszcze nagraliśmy drozda śpiewaka. Odrobina krzaków wierzbowych, trochę młodych olch i wystarczy już mu jako namiastka lasu. Więc drozd śpiewak nagrany tutaj, niewidziany, bo głęboko w tych krzakach siedział.
No i latały sobie dzięcioły duże i się odzywały. Ja widziałem jednego i to był młody tegoroczny dzięcioł. I one gdzieś tu sobie latają. Uaktywniły się jusznice i tną już strasznie. Jusznica, jakby ktoś nie wiedział, to jest inny, często nazywana tak zwana końska mucha. I to gryzie dosyć mocno. Już mnie tu w łokieć jedna dopadła. Zbliża się godzina ósma i ewidentnie aktywność głosowa ptaków spadła do bardzo niskiego poziomu. Więc to jest czas kończyć i powoli się zawijać. Gdyby coś było po drodze fajnego, to oczywiście to nagramy. Ale ja z tego miejsca się z Państwem żegnam. Dziękuję ślicznie za uwagę, za tą wspólną wycieczkę i dziękuję też Łukaszowi za to, że mnie tu zabrał. Naprawdę super. Myślę, że też był zadowolony z wycieczki i z miejscówki. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!